Funkcja liniowa. Ułóżmy sobie w głowie, co już wiemy na temat wykresu funkcji liniowej, bazując na naszym wzorze. Uwaga! Na ostatnich lekcjach poznaliśmy pewną rzecz, że jeśli współczynnik a we wzorach funkcji jest identyczny, to zawsze wykresem są proste równoległe. Czyli jeśli mamy dwa wzory i mamy to samo a, jesteśmy pewni, że te dwie proste, które są wykresem tej funkcji, na pewno są równoległe. W ostatnim filmiku pokazałam Wam, że punkt przecięcia z osią y to zawsze punkt 0b. Czy mając wzór już wiemy, w którym punkcie on przecina oś y. To jest zawsze punkt 0b. Natomiast dzisiaj chcę, żebyście jedną rzecz poznali. Mając wzór funkcji liniowej, funkcja jest rosnąca. Muszę to sobie gdzieś zapisać, ale te moje wykresy tutaj zrobiłam takie duże. Funkcja f jest rosnąca, kiedy a jest dodatnie. Funkcja jest malejąca, kiedy a jest ujemne. Funkcja jest stała, kiedy a jest równe 0. Taka właśnie kolejna rzecz do naszej wiedzy o funkcji liniowej. Czyli po a orientujemy się, czy proste są równoległe. Dodatkowo po a widać, czy funkcja jest rosnąca, malejąca czy stała. Jeśli a jest dodatnie, funkcja jest rosnąca. Jeśli a jest ujemne, funkcja jest malejąca. Jeśli a jest równe 0, funkcja jest stała. No dobrze, ja tutaj troszkę popsułam mój jeden rysunek, już go sobie poprawiam. I teraz, słuchajcie, bazując na naszej wiedzy, to gdybym tylko zapytała, jakie znaki mają A i B? Chodzi mi o to, czy A jest dodatnie, czy ujemne, czy B jest dodatnie, czy ujemne. To zobaczcie. A zorientuje się po tym, czy funkcja jest rosnąca, czy malejąca, czy stała. Zobaczcie, funkcja jest rosnąca. To na tym wykresie wiem na pewno, że A jest dodatnie. Dodatkowo zobaczcie, tu jest punkt przecięcia z osią Y, to jest na dodatniej części, więc wiem, że tutaj też jest B dodatnie. Ta funkcja jest malejąca, czyli na pewno A jest ujemne. Tu jest punkt przecięcia z osią Y, czyli B też jest ujemne akurat. Ta funkcja jest stała.
Więc na pewno a jest równe 0. Jak jest stała, to jest po prostu y równa się liczba. Natomiast jeśli chodzi o b, no zobaczcie tutaj dodatnia, czyli tu jest b większe od zera. Czyli mając wykres funkcji, możemy już określić znaki tych współczynników a i b, czy one są dodatnie, czy ujemne, tylko patrząc na znaki. Dodatkowo, słuchajcie, to jest ćwiartka pierwsza, druga, trzecia i czwarta, więc mogę wtedy też określić, w której ćwiartce układów współrzędnych leży prosta. No dobrze, to teraz takie już sobie przygotowałam dwa zadania, które są tak naprawdę takie natychmiastowe, to może duże słowo, ale potrafimy powiedzieć od razu. W ćwiczeniu szóstym mamy określić monotoniczność, czyli mamy powiedzieć, czy funkcja jest rosnąca, malejąca, czy stała. Uwaga, kochani, spoglądamy tylko na współczynnik a, czyli na to, co stoi przy x. No i mam y równa się 5x. Funkcja jest rosnąca, bo a jest dodatnie. Patrzę przy x. Zobaczcie, tutaj tak na odwrót jest napisane, ale przy x jest minus trójka. Funkcja jest malejąca. Tu przy x jest jakaś taka dziwna liczba, którą bym musiała sobie troszkę przybliżyć, bo dwa pierwiastki z dwóch, pierwiastek z dwóch trochę to jest 1, 4, razy 2 to jest takie 2, 8. 3 odjąć 2, 8 to będzie coś na plusie, czyli funkcja jest rosnąca. Tutaj jest y równa się minus 3, w ogóle nie ma x. Skoro w ogóle nie ma x, to znaczy, że a równa się 0 i ten x nam zniknął. Oznacza ta funkcję stałą. Jeśli chodzi o zadanie pierwsze, to pytanie jest, przez które ćwiartki przechodzi wykres, ale powiem Wam, że muszę sobie troszkę tablicy tutaj przygotować, bo będę robiła takie bardzo pomocnicze rysunki. Pierwsza strona 196, wybrałam sobie podpunkt A. Tam jest, słuchajcie, minus 3 drugie x plus 1. Pytają, przez które ćwiartki przechodzi ta prosta. Co robię? Robię sobie taki rysunek pomocniczy dla siebie. Patrzę na B. B jest jedynką, czyli przez ten punkt przechodzę. Natomiast funkcja jest malejąca, więc przez jedynkę prowadzę funkcję malejącą. Uwaga, to jest tylko dla mnie. Wiem, że jest malejąca, muszę przejść przez 0, 1. No i automatycznie widzę pierwsza ćwiartka, druga ćwiartka i czwarta.
i czwarta. No powiedzmy podpunkt C. Tam mam minus 8x minus 3. I znowu rysunek, który jest tylko dla mnie, tak? To jest taki bardzo pomocniczy. B wynosi minus 3, więc tutaj sobie mam minus 3. Funkcja jest znów malejąca, więc prowadzę malejącą, żeby malało. Zobaczcie, jaka fala mi wyszła. Ojej. Malejącą. I widzę ćwiartka druga, trzecia i czwarta. No powiedzmy E. Y równa się 1 odjąć pierwiastek z 2x plus 3. Tak, nie muszę tego rysować dokładnie. Ja sobie rysunek pomocniczy robię. I tak, tu jest trójka powiedzmy, więc tu mam przejść. 1 odjąć pierwiastek z 2, czyli 1 odjąć 1, 4. Coś na minusie, więc funkcja musi być malejąca. Hop. I przechodzę przez pierwszą, drugą i czwartą ćwiartkę. I zawsze bazując na tych współczynnikach A i współczynniku B, jestem w stanie określić, przez które ćwiartki przechodzę bez dokładnego rysowania, bez skupiania się na tym. W ogóle wszystkie <laughs> wyszły malejące, a zupełnie przez przypadek mogłam wziąć jakiś inny. Natomiast kochani, no, gdybym sobie wymyśliła dowolny, już nawet nie z tego naszego tutaj podręcznika, tylko gdybym wymyśliła sobie dowolną, nie wiem, 153x minus 11, coś czego na pewno nie będę rysować, ale pomocniczo wiem, że tu powiedzmy jest minus 11. Jest to funkcja, tu jest 153x, więc funkcja jest rosnąca. Więc przechodzę przez ćwiartkę pierwszą, trzecią i czwartą. Tak więc wcale nie muszę mieć dokładnego wykresu, zupełnie pomocniczo i wiem. Więc uwaga, jeśli a jest dodatnie, funkcja jest rosnąca, jeśli a jest ujemne, funkcja jest malejąca, jeśli a jest równe 0, funkcja jest stała. Czyli to jest pierwsza rzecz, którą chcę, żebyście z tego filmiku wynieśli. Monotoniczność. I będzie jeszcze druga rzecz, którą będę chciała wspólnie na tym filmiku ogarnąć z Wami, mianowicie liczenie miejsca zerowego. Wymyślę sobie wzór, no powiedzmy 4x minus 3. I teraz tak, będę chciała policzyć miejsce zerowe, MZ, miejsce zerowe. Miejsce zerowe liczymy tak, że przyrównujemy wzór do zera. Dlaczego? Bo miejsce zerowe to jest punkt przecięcia wykresu z osią x, a wtedy właśnie y się zeruje, a x jest jakąś liczbą. Więc mamy, żeby policzyć miejsce zerowe, trzeba przyrównać wzór do zera. W przypadku funkcji liniowej to zawsze będzie miało taką dość prostą postać. Przerzucam na trójkę na drugą stronę, dzielę I mam, że miejsce zerowe to jest x równy 3 czwarte. No i gdybym teraz chciała policzyć, policz pole trójkąta między prostą a osiami. Bardzo tutaj skrótowo to piszę. Czyli gdybym chciała policzyć pole trójkąta między tą prostą, którą tutaj mamy, a osiami układów współrzędnych, to powiem Wam, kochani, że nawet nie potrzebuję robić tabelki, bo wiem, że miejsce zerowe to jest punkt 3 czwarte na osi x. 3 czwarte i wiem, że tutaj muszę przejść przez 3 czwarte, a na osi y przechodzi przez punkt 3, 1, 2, 3, minus 3 tutaj. Tu jest punkt minus 3. Narysuję prostą. Będzie to prosta, która będzie to ilustrowała funkcję rosnącą. Tutaj sobie, słuchajcie, troszkę skrzywiłam. Natomiast interesuje mnie pole tego trójkąta. Pole trójkąta między prostą a osiami układów współrzędnych. I zobaczcie, wiem, że wysokość tego trójkąta to 3 jednostki, że podstawa tego trójkąta to 3 czwarte, więc pole tego trójkąta to jest 1 druga razy 3 czwarte, to jest podstawa powiedzmy, i wysokość 3, 9 ósmych. Ważna rzecz, pole długości nigdy nie mogą być ujemne. Ja wiem, że tutaj są 3 jednostki w dół, dlatego mam minus 3, ale ta długość to 3. Trójkąt jest prostokątny, więc jedna przyprostokątna to podstawa, druga przyprostokątna to wysokość. No dobrze. To to samo polecenie. Będę chciała policzyć miejsce zerowe, a potem pole trójkąta między minus 2x. Czyli pierwsza rzecz. Policzę miejsce zerowe, czyli przyrównam sobie wzór do zera.
Zobaczcie, przenoszę, zmieniam znak. Dostaję 2,5. To jest miejsce zerowe. A teraz będę chciała policzyć pole trójkąta między prostą a osiami. Zaznaczę, słuchajcie, mamy 1, 2, 3. To 2,5 będzie tutaj, 2,5, 0 to miejsce zerowe. Jeśli chodzi o 1, 2, 3, 4, 5, 5, 0, to jest punkt przecięcia z osią Y. O, rysuję mój trójkąt. O, ten mi wyszedł dużo lepiej, jest czytelny. Tutaj sobie przez przypadek zmazałam. Mam. I teraz pole trójkąta między prostą a osiami. Zobaczcie, to jest 2,5. Tu jest 5, więc pole trójkąta to jest 1 druga razy 2,5 razy 5. 1 druga, 2,5 to jest 5 drugich razy 5 pierwszych. I mam 25 czwartych. Mam nadzieję, że teraz i wykres jest czytelny i mam nadzieję, że moje rachunki również. Dobrze. Weźmy sobie jeszcze jakiś. Y równa się minus 3x minus 5. Najpierw policzę miejsce zerowe. Ojej, ojej, ojej. Minus 3x minus 5 równa się 0, czyli minus 3x równa się 5, dzielę na minus 3, x równa się minus 5 trzecich, czyli minus 1 i 2 trzecie. I gdybym teraz chciała policzyć pole trójkąta między tą prostą a osiami, to tak, punkt przecięcia z osią y to minus piątka na y 1, 2, 3, 4, 5. Tu jest minus 5. Miejsce zerowe to minus 1, tu jest minus 2, a minus 1 i 2 trzecie powiedzmy będzie tu. Mamy. Nasz trójkąt jest tu.
I zobaczcie pole trójkąta. 1 druga. Ważna rzecz. Tutaj jest minus 5 trzecich w lewo, tak? Takie są współrzędne, ale tutaj ta długość to 5 trzecich. I wysokość 5, czyli 5 pierwszych, czyli 25 szóstych. No ktoś by mógł powiedzieć, że strasznie jakieś łatwe liczby sobie wymyślam, ale w tym zadaniu też nie o to chodzi, żeby te liczby były kosmicznie duże. Powiedzmy, coś tam sobie wezmę, jakieś ułamki. Y równa się 2 trzecie x minus 1. I gdybym chciała sobie policzyć miejsce zerowe, no to 2 trzecie x minus 1 równa się 0. Zrobię sobie razy 3. Czyli mam 2x minus 3 równa się 0, 2x równa się 3, czyli x równa się 3 drugie, czyli 1,5. Hop, hop, hop. I teraz zobaczcie. 1, 2, no to 1,5 jest tu. To jest miejsce zerowe, minus 1 jest tu. Tu jest minus 1, tu jest 1,5. Tu jest prosta. Tu jest trójkącik i gdybym chciała policzyć jego pole, to jest 1 druga razy, tutaj jest 1,5 jednostki, tutaj jest jedna jednostka, tak, uczulam na to, że długości mają dodatnie wartości i mamy. Co bym chciała, żebyście z tego filmiku zapamiętali? Pierwsza rzecz, żeby Wam się utrwaliło, że punkt 0b to punkt przecięcia z osią Y, to przypomnienie z poprzedniego filmiku. Druga rzecz, jak liczymy miejsce zerowe, czyli że przyrównujemy wzór do zera. I trzecia rzecz, po wzorze widzimy, czy funkcja jest rosnąca, czy malejąca. Jeśli a jest dodatnie, funkcja jest rosnąca. Jeśli a jest ujemne, funkcja jest malejąca. Jeśli a jest równe 0, funkcja jest stała.